Moi drodzy, jesteśmy w Laponii. Specjalnie dla Was te życzenia. Jest ze mną Mikołaj, jest ze mną Śnieżynka. Pewnie słyszycie te hałasy dookoła, ale prace trwają. Zabawki są wciąż przygotowywane. Drodzy znajomi, koledzy, koleżanki, przyjaciele, rodzino, życzę Wam zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Oby ten nadchodzący 2016 rok był zdecydowanie lepszy od tego. Ho, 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 wesołych świąt! Ho, ho, ho!